I witam was w kolejnym odcinku, jednym z ostatnich odcinków. Tym razem miasto Stambuł, dwa kontynenty, dziesięć na Bosfor. Lecimy. <clears throat> Nic tu po nas. Um, niech tak to będzie na razie. <clears throat> Od razu przyspieszymy, oczywiście, bo dlaczego nie. Przedłużymy. Proszę bardzo. <clears throat> Kółko w takim miejscu, no już nie fajnie. Jeszcze jeden tunel. Ja pierniczę. Co to jest za R N G beznadziejne? Strasznie beznadziejne R N G trafiłem. <coughs> Pyk. Um, no, dajcie pod innym kątem, o jest. Taki też być, no dobra. Um, nie, nie, ja to zrobię już zdrową linię, bo... Kurwa mać. No, dajcie nową linię stworzyć, kurwa mać, no. Lokomotywa więcej tuneli, zdecydowanie. Ech. No cóż. Nie no, bez sensu, kurwa znowu. Kto to projektuje takie linie? Eee, tutaj tak musimy dać. Tutaj tak. Tak to będzie. O, może tak. Ojej, ale to się buduje szybko, strasznie szybko, nie? Może być tak, chyba. Kurczę, strasznie pechowo na początek, początek miałem strasznie pechowy. Dobra, kółeczko. Zuję tu kwadratów. Ogar z tymi kwadratami. Dobra, lokomotywa. Wagon. Tu damy wagon. Mamy też nową linię, która będzie szła w taki sposób, niech będzie.
<clears throat> Mam jedną lokomotywę jeszcze w zapasie w razie W. Nowe kółeczko. Ale dałbym na zielo do zielonej, wiecie? Do zielonej dałbym to kółeczko. Niech tak będzie. Kółko. E, czerwona jest jeszcze dłuższa, fantastycznie. Kółko. Czerwona jest tak długa. Serio. Ja pierniczę, kolejne kółko dla czerwonej, trzecie pod rząd, nie? Ja tu muszę kolejną, kolejną kolej dać na tym czerwoną, bo ta czerwona zwyczajnie nie wyrobi zaraz. Zwłaszcza, że ona nie ma tego czerwonego. W sumie to czerwony może by się przydał dla tej lokomotywa. Eee, no nie wiem. Niech będzie wagon na razie. Niech będzie wagon. Eee, tutaj do tej niebieskiej strasznie daleko, no ale musi tak być. Eee, kolejne kółeczko. Góry pod rząd. Właśnie trzecie. To zielona niech, niech tak zgarnia, szczerze. <clears throat> A ta niebieska teraz się strasznie wydłużyła. Ale daje sobie radę, więc jakby worth, nie? Nie, wszystko sobie daje radę, widzę. Bez oszczędności poszedłem, co prawda, ale wygląda to serio spoko. Kółko. Um, dałbym tu czerwoną, mimo wszystko, no, mimo wszystko czerwoną bym jeszcze przedłużył. Znowu wiem o tym, holendarnie długa lokomotywa. Nie wiem, czy nową linię chcę. Wagon, mimo wszystko wagon. O, czwarte kółko pod rząd to będzie. Strasznie ciężkie zadanie. Mnie to będzie czekało, no ale tutaj musi sobie... Ja wiem, ile to będzie... Co jest? Mm, dobra, tutaj trójkąt. I tej niebieskiej też damy ten trójkąt, bo dlaczego nie? Tutaj. Nie mam tunelu, więc czerwona znowu. Czerwona za długa już jest chyba nawet. Nie!
To zmisklikowałem, ale dobra. Istanbul Card. Trójkąt. <laughs> Jeszcze tą czerwoną przedłużamy. Ja pierniczę. Nie. Kurwa mać. O, pod takim kątem idealnie. Eee, lokomotywa. Kolejny wagon muszę brać. No nie mogę nowej linii zrobić, niestety. Nie mogę, nie mam z czego. Niebieska chyba nie wyrabia. No dobra, te wagony sobie dam radę. Kółko kolejne, niedobrze. Czy jakoś to w sumie jakoś to wygląda, nie? Tylko że tutaj niebieska teraz znowu nie wyrabia. Weźmiemy. No ale tutaj może być problem. Jeszcze wzięła tylko. No niebieska ma trochę problemy. Ale zdąży. No zdąży, to weźmie wszystkich, więc spoko. Um, trójkąt kolejny. To, to samo połączenie. Mm. Niech tak to będzie, nawet tak to zrobimy. Lokomotywa, więcej tuneli, fantastycznie, tylko że co mi to daje? Absolutnie nic. Um, poza tym... Tutaj niebiesko sobie znowu nie radzi. No potrzebuję koniecznie nowej linii, <clears throat> ale nie wiem, czy dotrwam. Plusik. Na trzech liniach w ogóle tylko cisnę, nie? Coś niesamowitego. Jak mi to się udaje, tak szczerze nie wiem. Ale jakoś to się udaje, tylko że tutaj już będzie kaplica. Chociaż nie, w sumie. Ej, dobrze to wygląda, serio. To dobrze skomunikowane, mimo że, mimo, mimo że mam tylko trzy linie, nie? Kółko. Um, no, ciężko troszeczkę, ale musi to tak wyglądać. Ale przedłużymy tak. Mm, kolejne kółko. Mm. Linia! Stój! Linia, nową linię trzeba stworzyć. Um, kurczę, jak ją zrobić? Tak, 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 tak.
Tak, tak. Tak i tak, myślę, że będzie dobrze. Tysiąc ludności w ogóle już zdążyłem przewieźć. Ale tutaj ta linia czerwona, strasznie obciążona, no ale tu nic nie dojedzie, no to nic nie zrobię. Niestety. E, być może to będzie koniec naszej pięknej przygody. Tak, chyba tak będzie niestety. No niestety czerwona linia nie dała rady, ale pięćdziesiąt dni przeżyliśmy, także spoczko. Um, Stambuł pokonany. Zostały nam cztery, mm, cztery miasteczka. Także myślę, że niedługo zakończymy tę gierkę, także e, cóż mogę rzec, mam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Widzimy się już niedługo w najbliższym miasteczku w Szanghaju. Um, I tyle, także trzymajcie się na razie, pa, cześć.